Hej.
Siema.
Siema.
Dobry wieczór.
Mamy dla was coś specjalnego dzisiaj. Myślałem, żeby w końcu zacząć swoją przygodę ze speedrunowaniem Persony, ale musiałem dobrać grę kompetentną do moich umiejętności, <laughs> więc wybraliśmy właściwie ścigałkę Persona 4 Racing All Afternoon, która jest takim fanowskim spin-offem głównej gry.
Stronę. Tę stronę. O.
Właściwie można powiedzieć, że to jest fanowski spin-off spin-offu, bo Persona też jest spin-offem, wiadomo, Shin Megami Tensei, które zresztą było wcześniej na evencie.
Mhm. Tak.
Co jeszcze można powiedzieć? To będzie Relay, story mode Relay, czyli kilka wyścigów zmiana, kilka wyścigów zmiana.
Tak, to około co dwie postacie?
Mniej więcej.
Tak, co dwie postacie mniej
Co dwie postacie mniej więcej,
Tak,
więcej, zgadza się.
tak.
inaczej, każdy z nas zagra dwie postacie. O.
Dokładnie.
Mhm, zgadza się.
Mhm.
Zanim jeszcze zaczniemy, ja jeszcze chciałem wcisnąć się z jedną rzeczą, ponieważ za około 8 godzin odbędzie się run City of Cats i na ten run mamy bardzo wyjątkową licytację, która właśnie się zaczęła. Mianowicie możecie wybrać, którym kotem będziemy grać w City of Cats.
Może tym.
I dla ułatwienia wam wyboru każdy kot ma link do swojego zdjęcia, więc jeśli wejdziecie na gsps.pl/wesprzyj i otworzycie tę licytację, to możecie zobaczyć wszystkie te koty, więc zapraszamy do wpłacania na tę licytację.
Morganą.
A jakby co, Monster do Yakuzy, karaoke na Yakuzie tylko 60 zł.
O mój Boże.
<laughs>
Tylko Gacyk.
Ja mogę zachęcić właściwie, bo jeżeli ktoś zrozumie kontekst, dlaczego mamy tutaj prawdziwą główkę kapusty oraz tego przepięknego pada na tapecie, to za dużo by siedział w internecie, to jest raz, a dwa, prawdopodobnie jest dużym fanem Persony 4 tym razem.
To za dużo by siedział w internecie.
I nie tylko.
I nie tylko zresztą, więc to co, myślę, że możemy zaczynać.
Nie tylko. Mhm.
Czy jeszcze o czymś mam opowiedzieć? Aha, zapomniałem nadmienić, że jesteśmy takim zgrupowaniem Trybuny Oburzonych na Atlusa.
Tak,
<laughs>
Dokładnie.
trybuny, bo haha, wyścigi.
Bo haha, wyścigi.
Wyścigi, tak.
I no, wydaje mi się, że to chyba tyle. Możemy zaczynać. I zaczynamy w momencie, gdy wybiorę tutaj postać U. Mamy tutaj 7 postaci, plus potem będzie coś jeszcze. I jak wcisnę tutaj chapter 1, to zaczynamy. 3, 2, 1,
2, 1.
Jeden.
start!
Rura.
Poszła.
Zaczynamy. To są bardzo proste wyścigi z bardzo łatwym designem map, jak możecie zauważyć.
Ale same wyścigi są, jakby to ładnie powiedzieć, strasznie trudne.
Tak, szczerze, są bardzo trudne z uwagi na to, jak randomowe są tutaj power-upy i jak daleko mogą odjechać przeciwnicy.
Tak. Się nie wydaje, ale to jest strasznie trudne.
Zresztą pioruny są tutaj bardzo
Overpowered.
Tak, pioruny i wiatr są bardzo mocne, bo wiatr ci przyspiesza, a pioruny robią, że aż czterech przeciwników chyba może po prostu dostać
overpowered i potrafią wyrzucić na ostatni.
Poradzić.
spaść z rowerka na chwilę.
Mhm.
A nie wszyscy, którzy są po prostu przed tobą?
Może?
Wydaje mi się, trudno powiedzieć.
Być może. Tak? W pewnej innej grze kartowej, kart racingowej podobnej. Z uwagi na... Mój prawnik zaleca nie zalecać, nie kontynuować.
Tak, jak wcześniej wspomniałem, będą wtedy prawie wszystkie postacie z Persony 4 z wyjątkiem twojej ulubionej Monster. Chyba wiesz, o kogo chodzi.
Ale przecież ci jest, co ty chcesz? Przecież się ściga nawet.
No nie.
<laughs> Okej. Szybka zmiana na drugi wyścig i będzie to tym razem Yusuke.
Joskę.
Yosuke.
Tak, ta gra jak ktoś ma...
Yusuke jest w piątce.
Yusuke jest w piątce, przepraszam
Josuke jest w piątce.
Tak.
najmocniej.
Ma cosplay z piątki i nawet nie wie, co gra.
No nie wiem co...
Co za typ.
Brat nie wie, w co gra.
Co za typ.
Niemożliwe. Powinien
Nie ma drogi.
za to zostać wydalony z fandomu.
Jep.
Okej.
Twoja aplikacja zostanie zmieniona.
<laughs> Zadzwonimy do pana.
Zadzwonimy do pana, dokładnie.
To dzwonimy, tak.
Okej.
Może by się zauważyli, że ta gra ma cutscenki, bo ta gra, tak jak kategoria mówi, ma faktyczny story mode, który jest no krótki i taki
I nie ma sensu.
Krótki nie ma sensu, jest niekanoniczny, więc Therefore nie ma żadnego znaczenia.
Dokładnie. To jest tylko fanowska gierka, która stwierdziła, że jest tyle Person 4 bez Dancing, Golden,
Arena.
Arena, Arena Ultimax,
Arena, Arena Ultimax. Stwierdzili, to czemu jeszcze nie kart racing, po prostu.
Bo muszą być, jeżeli Persona ma być już w każdym gatunku, to również musi się pojawić w wyścigach.
Jo. Dobra.
Przejmuję kontrolę Hoxi,
A, Foxy, tak.
Hoxi jeszcze.
Story Mode i teraz
Yukiko.
zaczyna kierować Yukiko.
Yukiko.
Tak jak wcześniej wspomniałem, ten level design jest, wiadomo, jest.
Nawet Hoxi z koszulką adekwatną do pogranej postaci.
Bardzo proste.
<laughs>
Kolor koszulki pasuje idealnie. Te poziomy są wzorowane na dungeonach z Persony 4, dopiero później, a to Monster, jak będziesz grał, pojawią się bardziej kreatywne poziomy, też z innych gier.
Oj, oj, oj.
Na ten moment są to dungeony z P4 i to jest zamek Yukiko, więc nic dziwnego, że Hoxi tutaj przejmuje właśnie kontrolę nad Yukiko.
Yukiko.
Oj, ale zaraz się skończy
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
jej.
O.
Health bar.
Aha.
Wszystko mamy pod kontrolą, tak naprawdę to nie.
O, o. <laughs>
<laughs>
Naprawdę to nie.
Tak, trzeba o, 105.
O, o.
Oj, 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 oj.
Aj, karamba. O, udało się.
Nice, dobrze,
Dobrze, mamy to.
Dobrze.
pięknie.
Mamy to.
Dobra.
Szybka zmiana, story mode i teraz jest Chie, czyli monster.
Moja zmiana. No.
A, trzeba się szybko przesiąść i
Przesiąść delikatnie.
tym razem jest to, nie jest to poziom Chie, tylko właśnie poziom Rise.
Tak, bo Risei nie ma w tej grze.
Ulubiony. <laughs> Rise z jakiegoś powodu nie ma w tej grze, co jest, szczerze mówiąc, dosyć, dosyć dziwne, bo nie wiem, dlaczego akurat Rise ma często problemy z dołączeniem do castu w różnych spin-offach spin-offów.
Tak. No, dopiero w arenie Ultimax dołączyła jako grywalna postać też.
Tak, i w Dancing jest główną postacią, bo haha, jest idolką, więc a tam jest gra o tańczeniu.
No tak.
Która, by the way, też ma story mode i jest bardzo długi.
Ojoj, też. Bardzo, bardzo długi.
Tak, i przy okazji muzyka, jak można usłyszeć, jest dokładnie ta sama co w oryginale, tylko lekko, lekko,
Delikatnie przyspieszono.
Tak.
tak delikatnie przyspieszona, tak o 5-10% mniej więcej.
O te 5%.
Żeby pasować do jakby rytmu wyścigów, że jedziemy szybko, to szybko muzyka teraz jest.
I przy okazji uniknąć copyrightu. Wink, wink.
To też,
Wink, wink.
<laughs>
Też.
to też, to też.
Dobrze.
I
Oj.
Oj, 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 50 HP.
o nie, niedobrze.
Oj, oj, oj.
Będzie git, będzie git, będzie git, będzie git, będzie git.
Oj, 5 HP.
Trzecie!
Wow,
Mamy
Jest, udało
5
to!
się.
Trzecie.
HP.
Udało się.
Kurde.
Nice.
Teraz
Mamy to, mamy to.
Dobra, i teraz
Teraz Kanji.
Kanji, Francja.
enemy. O.
O, coś upadło.
O, a to
O, poleciało.
Poleciało.
Evoker.
moje, moje.
Na szczęście wszystko jest całe i zdrowe. Przechodzimy do poziomu Kanjiego. Nie, przepraszam, poziomu Naoto.
Teraz na oto, tak.
No to tak, to
Naoto.
Tak, to jest z Dungeonu Naoto.
Tak. Tutaj się to pojawiają właśnie postacie z Persony 3, jak Mitsuru, czy protagoniści, czy protagonista.
Czy protagonista... Nie.
Protagonista jest jak Makoto tylko chyba.
Canon name protagonisty to jest Makoto czy Minato?
Makoto Yuki.
Makoto Yuki.
Makoto.
Makoto Yuki.
Tak przynajmniej remake Persona 3 mówi.
Makoto Yuki.
Minato Arisa to nie istnieje.
<laughs>
Ech.
Tak, ponieważ Persona jest w różnych jakby typów media, jest manga, jest anime, są gry, to i w każdej z tych gier jest inna nazwa protagonisty.
Tak, na przykład postać, za którą się przebrałem, za protagonistę z piątki, ma dosłownie trzy imiona. W anime nazywa się Akira Kurusu.
Kurusu.
Akira Kurusu, tak.
Kurusu w mandze Ren Amamiya, a w...
Odwrotnie powiedziałeś.
Odwrotnie, tak, przepraszam.
Tak.
A w grze jeszcze inaczej.
W grze też jest
W grze też jest Amamiya.
Jest B...
Ren Amamiya tak
Tak.
w portach na wszystkie nowoczesne konsole.
Teraz Tartarus, kolejna postać Naoto.
To już jest przedostatni poziom właściwie.
Dokładnie.
Bo jedynie co zostało, swoją drogą Banger.
Węgier, Węgier. To jest P3 Fes bodajże. Nie, to jest Fesa, tak.
Pesa to jest, o.
Tak.
To już zaczynają się te poziomy, które Pojawiły się wcześniej w Personie Trójce.
Tak.
No chyba pierwszy raz, kiedy dostaliśmy wiatr podczas tego runa.
Nie no, już było parę razy wiatr.
Okej, to ja widać, jak tak patrzę na ekran.
<laughs>
Znaczy, gdybyśmy... No, cały run właściwie bazuje na RNG i jaki powera dostaniemy. Jeżeli byśmy dostali jeżeli dostawalibyśmy cały czas wiatr, to prawdopodobnie ukończylibyśmy to w mniej niż 5 minut.
Oj, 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 o, dobra, wiatr.
<laughs>
Oj, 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 oj.
Oj, karamba.
Oj, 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 oj.
Ale nie.
Proszę boosta. O, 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 drugie miejsce, drugie miejsce, dobrze, dobrze.
No, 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 no.
Ciemność.
Tak,
Przeciwnicy trochę mniej widzą teraz.
Tylko nie umrzyj.
tutaj jest wprowadzony power up i nice, dobrze.
Wiatr. I dobra.
Dobrze, proszę odebrać ode mnie.
Oczywiście.
Proszę Adachiego trzymać.
Adachi, prawda?
Tak, teraz ostatni chapter.
Teddy.
Eddie!
Teddy. I tym razem jest to wyścig 1 na 1 z jakiegoś powodu z Shinjim, nie wiem dlaczego.
To jest wytłumaczone w fabule.
Węgier.
I z prawdziwie epicką muzyką.
Battle for everyone's souls.
Tak, tylko delikatny remix.
No.
A Mike, jakbyś się ciekawił, czemu akurat Shinji, to byś przeczytał fabułę. <laughs> Bo to akurat jest wyjaśnione.
Nie skończyłem jeszcze.
Ten jeden raz.
Jeszcze nie mam mnie w tym momencie, dopiero na październiku jestem.
Kurde, to jeszcze trochę.
Jeszcze troszeczkę, kawałeczek.
Jeszcze chwila. W każdym razie Teddy tutaj po...
Aj, szło dobrze, szło dobrze.
O nie.
Tego
O, o.
Złapał slowdown.
momentu. Będzie git, będzie git, będzie
Uważaj, uważaj.
Uwaga na fireballa po
git, będzie git.
Po lewej.
lewej.
Yep.
Dobrze, dobrze.
I jeżeli Monster skończy ten wyścig, to będzie czas, o ile
Aj, aj, aj. Tak, to będzie czas.
O ile
O ile mu się
prześcignie
skończy?
uda.
Shinjiego. Uwaga.
Oj, let's do it. Nie powinien uderzyć. Proszę, nie dostać tego pióra.
Uwaga, suspense.
I
I
Czas!
czas!
czas! Ładnie.
Mamy to.
Pięknie, pięknie.
8:13.
No nie najgorzej.
Nie najgorzej.
Minutka za WR-em.
No.
No.
Moim, który jeszcze nie jest na boardach. Znaczy... <laughs>
<laughs> Może kiedyś.
Ale jako, że mamy
Trochę czasu i mogliście zauważyć, że jedna osoba z nas zagra tylko kolejną postacią, to będzie jedna pokazówka, tylko teraz...
Tak. Tak,
Właśnie, skończyliśmy fabułę, to odblokowaliśmy kasę z Persony 3.
Tak.
tak, mamy tutaj tak, po kolei. Mamy Makoto, mamy
Znaczy się tutaj jest...
Który jest Minato napisane.
Nie wiem czemu, a tu jest Minato, to jest
Minato. No to jest Minato właśnie, nie mam zielonego pojęcia, jak to działa.
Minato.
Jest Minato, jest
Makoto.
Minato, Yukari,
Yukari.
Yukari! Junpei, Akihiko, Mitsuru, Aigis, Shinjiro.
Junpei, Akihiko, Tsuru,
No
I Ken.
Shinjiro i Ken.
I Ken.
i Ken. O Kenie nie
A gdzie Fuka?
Brakuje
mówimy.
Hmm?
Koromaru, teraz zauważyłem.
A jak chcesz, żeby Koromaru jeździł go kartą?
Fuki brakuje.
Wszystko jest możliwe.
No, był pies, który jeździł koleją, to dlaczego nie może też <laughs> jeździć takim
Miał być...
Tak.
kokartem?
Teraz jest kilka poziomów, których nie było w głównej fabule.
Dobra. Tak.
Tak jak większość bloków Tartarusa, jest Asugame, jest Velvet Room.
Jest jeszcze Velvet Room.
Velvet Room.
I można też Z tego ekranu wcześniejszego można było wybrać sobie konkretną personę. To nie jest tak, że mamy tylko jeden set.
Tak.
To działa trochę jak w normalnych ścigałkach tuning, gdzie dobierając odpowiednie persony mamy inne statystyki, tak, mamy większe turbo, szybszy acceleration, lepszy handling i tak dalej.
Tak. Inne statystyki na pojazdach. Tak. Tak.
Tak.
Więc na tym to polega. Zresztą, wow.
To tak z Persony 4 też.
Nie słyszałem tego.
To jest Persona 4 Dancing chyba?
Nie, ze zwykłej. Nawet to jest.
A to jest taki unused chyba track, bo nie pamiętam.
Tak, Elektronika in the Velvet Room, tak.
Elektronika i Velvet Room to się nazywało?
Elektronika in the Velvet Room.
No, tak.
Tak.
Mhm.
No to może będzie top 3? O,
O,
Powinno, o,
dobrze,
ładnie, ładnie weszło.
będzie top 3, raczej tak.
dobry.
Nawet top 2. Nawet
Albo top
No,
top 1,
1.
nara, Akihiko.
nawet leci po zwycięstwo. Albo i nie.
A no chyba, że trochę.
Ajajaj.
Chyba, że trochę.
Uważaj, nie. Akihiko na plecach.
Piorun, piorun.
No i mamy
Jest,
Jest!
to.
Ładnie jest.
wygrana!
Mamy to.
Tak
Dobrze.
Wygranko.
jest. Dobrze. To chyba tyle, co chcieliśmy pokazać.
Tak.
Dokładnie.
Jeszcze oddamy głos na moment do studia.
To jest.
Poker.
Oczywiście, oczywiście, dzięki. Mamy 60 zł od Lugiego, który mówi słynne gry wyścigowe, Trackmania, Need for Speed, Persona. <laughs> I ta 60 trafia na Yakuzę 4 Remastered Karaoke, więc ta licytacja właśnie się zamknęła.
No, szykuj się, Monster.
Wielkie dzięki za wszystkie wasze wpłaty, ponieważ osiągnęliśmy cel związany z tą licytacją, czyli aż 2,5 tysiąca złotych. Halamix wpłaca 50 złotych i pyta, czy Persona 4 Racing All Afternoon to rogalik? Stówka okrągła wpada do nas od H3O Charlesa,
Nice.
który w naszej licytacji w City of Cats wybiera Rudego z komentarzem Rudzielec. I dla przypomnienia możecie już wybierać, który kot będzie naszym skinem w City of Cats i do każdego z kotów, czyli do Rudego, Gacka, Gmorka i Rysi, macie też dołączone linki do zdjęć, żeby wspomóc wasze wybory. Wielkie dzięki za wszystkie wpłaty i zachęcamy do wpłacania na tę zupełnie nową licytację. I jako ostatni mamy jeszcze raz Halamixa z 50 złotymi ponownie, który pyta, czy można listek sałaty. I te 50 złotych trafia na...
Oczywiście.
Oczywiście.
Nie można sałaty, bo sałaty nie mamy. Mamy kapustę.
I te 50 zł trafia na Orby z God of War'a w licytacji na wybór wyglądu waluty w grze Ratchet & Clank Rift Apart. Dzięki wielkie.
Dobrze.
No, dzięki.
No.
Jeżeli chcecie tą gierkę kiedyś zagrać, to ona jest dostępna za darmo od samego twórcy na chyba jakimś GitHubie.
Tak, na
Tak, tak.
Więc w całości gierka bardzo prosto zrobiona w Pythonie, łatwo ją można modyfikować, więc na przykład <laughs> ostatnio pamiętam, że Monster z nudów grał tam toster z jakiegoś powodu, <laughs> więc
GitHubie jest repo.
Drzwi też tam były.
drzwi też tam były.
Drzwi też były.
Dało się też zrobić Adachiego.
Jeżeli te memy też, no to one też potrzebują wyjaśnień.
Kojarzycie. Wyjaśnienia.
Tak, kontekstu.
Właśnie, może wyjaśnimy, dlaczego kapusta.
Kapusta.
Otóż Adachi jest taką postacią, tak,
Postacią z Persony 4.
Maskotką, można powiedzieć.
maskotką, którą <laughs> w fabule on nie potrafi gotować i jedyne, co potrafi tak naprawdę przyrządzić, to właśnie głowa kapusty i tutaj Specjalnie się wyposażyłem w jedną główkę, żeby, no cóż, żeby uczcić pamięć
Kapusta.
Uczcić.
najlepszej postaci, prawdopodobnie. <laughs> I to chyba tyle. Dzięki za obejrzenie. Fajnie było, wydaje mi się.
Było.
Było fajnie?
Tak.
Fajnie.
Tak.
Było.
Było świetnie.
Dwójkę z nas jeszcze zobaczycie na Jakuzie?
Tak.
A naszą dwójkę też jeszcze zobaczycie wieczorem na Chase'ie.
O tak, to będzie dobry content.
Mhm.
To będzie dobry content.
Będzie content.
Myślę, tak,
Dzisiaj się będzie działo.
Tak.
zdecydowanie. Także do zobaczenia. Trzymajcie się.
Pa, pa.
Pa, pa.
Hej, hej.
I know it's hard to take. This isn't what you expected. We'll find another way. Come meet here in the present. I can see your heart. You're hiding from the light. Let's try to breathe the moment, bring this back to life. Nothing's ever lost. Together we'll stem the tide. We're meant to see the beauty right before our eyes. We're meant to see the beauty right before our eyes. Slow down, slow down, and be found. Be found. I am not afraid. We'll walk out in the light. Let's try to breathe the moment till we feel alright. Here in this unknown, where all things come to life. We're meant to see the beauty right before our eyes.
The magic right before our eyes. We're meant to be the beauty right before our eyes.
Destroy me, destroy me.